Siemanko, z tej strony Kamil, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego materiału. Dzisiaj po raz kolejny Battlefield Hardline. Gramy oczywiście krwawą forsę na mapce Napad na Bank. A gram tu AKS-74U, jak widać. Tutaj w dziwny sposób się granat odbił. I ogólnie chciałbym pogadać tak, jak się gra prezentuje, bo już mam przegranych prawie 100 godzin. I tak, na pierwszy rzut helikoptery. Oczywiście <clears throat> helikoptery helikopterami, ale ogólnie o pojazdach, o obrażeniach zadawanych przez te karabiny ciężkie M3 bodajże? A tak. Odłamki raz i trafienia bezpośrednie. Trudno to odróżnić, bo czasem mam wrażenie, <clears throat> że wywalam 50 hitmarkerów, a koleś dalej sobie biega. I właśnie nie wiem, czy w ogóle odłamki zadają obrażenia, czy tylko pokazują się hitmarkery. To trudno powiedzieć. Raz mi się udało zabić dosłownie kolesia na spadochronie trzema pociskami, a raz potrzebowałem dosłownie 4 magazynki z ciężkiego karabinu w helikopterze, żeby kolesia zabić. I 90% to były <clears throat> 90%, w 90% pojawiały się hitmarkery. Tutaj tak przy okazji gram tu z Magikiem, z Aresem, ze Śmiechem, z Prezesem, z Pietrusiem. To jest filmik troszkę pocięty, tak trochę niechlujnie. Coś program szwankuje. Nieciekawe fragmenty zostały usunięte. No. Tutaj próbowałem kogoś podnieść. <clears throat> Czyli na czym to skończyłem? Aha. Czyli dobrze by było, jakby coś dodali w stylu Battlefielda, co dodali w ostatnim patchu Battlefieldzie 4, czyli kolorowanie hitmarkerów. Albo jakoś te, żeby obrażenia od odłamków troszkę zmienić. Znaczy obrażenia hitmarkery. Hitmarkery troszkę w jakiś inny sposób pokazać. Ten magik, kurde, nie wiem co robił. Koleś biegł do niego, a ten go nie widział. Drugi temat to będzie balans broni, który jest czasem dziwny. Tak samo o balansie broni to tam odsyłam do filmów Magika. Bardzo fajne tak filmy informacyjne robi.
Nie tylko z Battlefielda Hardline, ale i z Battlefielda 4. Tam głównie zaczynał. Co tam jeszcze? Coś miałem powiedzieć. Regionalizacja. Tutaj, jak będziecie widzieć, chyba 5 razy zginąłem od kolesia z Pakistanu. W dziwnych sytuacjach. No, to będzie ten. Tutaj mam problem z padem, bo mi się czasem <clears throat> celując nóż mi się wyciąga. Pod prawą gałką nóż. A tutaj ładnie kolesia sieknąłem. <clears throat> A to jest jeden z elementów Levolution na tej mapie. To jest akurat dość ubogo, ale w innych bywa lepiej. A tutaj koleś zlamił. <laughs> Też będzie sytuacja, gdzie ja zlamię, ale dobra, później to zobaczycie. Chyba że to uciąłem. A patrzcie tutaj. A mu brakło i zabity. No tutaj jeszcze jakiś chyba wypadł. Nie, tutaj wypadł. Nie, jakbym siedział tam, to bym nie zginął. A tutaj. Puk. Kalifornia. Mam nadzieję, że zrobię coś z tą regionalizacją, bo bardzo dużo graczy dostajemy z Afryki Północnej. Pakistan, Arabia Saudyjska i no wiem, może większość z was może powiedzieć, pewnie siedzą w Anglii, w Holandii albo w którymś z innych krajów europejskich, Francja jeszcze. No ale mimo to ja bym chciał mieć 100% pewności, że jednak nie jest z Afryki ten pan. Bo wiecie, co się dzieje, przynajmniej w czwórce było, w tym tutaj tak samo jest. Ktoś jest z daleka, jest problem. Jeżeli nie będzie regionalizacji, nie będzie dobrego połączenia. Bo będzie DICE, Visceral i Electronic Arts ciągle z tym walczyć. Nie dadzą rady tego, kurde, naprawić. <clears throat> Tej sytuacji z netcodem. Dodatkowo, co tam miałem powiedzieć? Wciul brakuje mi dominacji. To jest masakra jakaś. Głównie gramy tutaj w krwawą forsę. A to ze względu... No i zginąłem znowu ten koleś. Dwie kulki leży. Coś, a ze względu no, na dynamikę <clears throat> tej gry. Ale co do dominacji i no, oczywiście ma się pojawić ponoć w pierwszym z dodatków. Mam nadzieję, że coś się jeszcze więcej pojawi. Ale ostatnio gadałem z Magikiem i mój pomysł był taki, że mogłyby się pojawić mapki z Close Quarters Battlefielda 3.
A ja osobiście bym wybrał Fortecę Donia i Zibe Tower. Czyli mapki najbardziej takie odpowiadające tym klimatom bandytów i złodziei. Operacja 925 też by mogła być, ale... A no ale... Trochę za duża była wtedy. Nie, to jest mapka chyba, w którą najkrócej, najmniej każdy grał. Ja jej osobiście mi nie odpowiadała. Złomowisko to też takie, nie wiem, taka bardziej futurystyczna ta mapa, jeszcze z tym, ze względu na tego Chinooka tam rozbitego na mapie. Mogliby tam dać więcej broni oczywiście. O, tutaj koleś z młotkiem latał. Patrz, dostał młotkiem Piotruś, ale udało mi się go podnieść. Sorry. Co tu jeszcze możemy zrobić? Też często mi się pojawia, może nie tak często, ale zdarzają mi się sytuacje, że strzelam do kolesia, widzę, że otrzymuje obrażenia, czyli ta animacja krwi czy coś takiego, ale nie pojawiają się hitmarkery. <clears throat> No bo też widzę, pojawiają się hitmarkery, dostanie koleś dwa hitmarkery, a on mnie później zabija i oczywiście 100% życia ma. To też jest dość dziwne. To ja AKS-u z tłumnikiem wymiata. Tutaj też <laughs> rzuciłem apteczkę, apteczka mnie obroniła poniekąd. Jak to to? Ares chyba? Chyba Ares. <clears throat> A coś jeszcze miałem powiedzieć. Tylko znowu mi wypadło z głowy. Oczywiście. Teraz trzeba pomyśleć nad czym tu... O czym powiedzieć. Widziałem tam kolesia teraz kątem oka. No i tutaj nie wiem, kto go zabił i jak zginął. Tutaj miałbym do was pytanie. Aha, miałem powiedzieć. <clears throat> Mam nadzieję, że coś w niedługim czasie uda mi się nagrać jakiś kurde jakiś filmik z cyklu Czy wiesz, że? Chociaż troszkę mi się wydaje, że zatytułuję go Porady i triki. Tak będzie chyba wygodniej i lepiej. Czy też troszkę dziwnie. I granaty bardzo ładnie zabijają, chociaż czasem w dziwnych sytuacjach się ginie, na przykład przez ścianę, odnośnie mołotowów i gazowych. To na pewno ginie się przez ścianę, bo płomienie się przedostaje w dziwny sposób przez ścianę.
Odnośnie perków, zmieniłbym je. Zmienił, bo jest za mało. Za mało i takie niektóre są na przykład na medyku. Tu widzicie kolesia z Pakistanu ginę piąty raz. Perków jest za mało i czasem, jak dla mnie przynajmniej część jest niepotrzebna. W ogóle mi się nie przydaje na polu bitwy. <clears throat> Wybieram, bo wybieram, bo nie mam innego wyboru, ale naprawdę czasem mi się to w ogóle nie przydaje. To się na kimś zrespiłem i tutaj widzicie taki kawał <clears throat> od granatu już praktycznie za ścianą. Nie dostałem. I to jest już bodajże koniec rundy. Więc dziękuję za obejrzenie materiału. Jeżeli filmik się podobał, zapraszam do lajkowania, komentowania, oczywiście subskrybowania. Na razie, cześć!